Fuerteventura to druga największa wyspa w archipelagu Wysp Kanaryjskich, zaraz po Teneryfie. Fuerteventura oznacza silny wiatr, z hiszpańskiego fuerte silny, viento wiatr. Ale jej symbolem jest kozioł. Cabra Majorera to lokalna rasa kóz, od których pochodzi słynny ser queso majorero. Przechodząc już do tematu kurortów, na Fuerteventurze możemy wyróżnić cztery główne kurorty, patrząc od północy wyspy. Corralejo, Caleta de Fuste, Costa Calma i Morro Jable. Wszystkie z nich leżą na wschodnim wybrzeżu wyspy. Chcemy je Wam przedstawić w serii filmów o kurortach Fuerteventury, aby łatwiej było Wam zdecydować, który z nich wybrać na Wasz pobyt na tej wyspie. W tym filmie pokażemy Wam Morro Jable, miasteczko położone na południu Fuerteventury, na półwyspie Jandia. Ta dawna wioska rybacka przekształciła się poczynając od lat siedemdziesiątych w popularne miejsce wypoczynku.
Kolejnym kurortem na Fuerteventurze, który zwiedzamy, jest Morro Jable. W porównaniu do Costa Calma jest dużo większy, jest rozciągnięty na kilku kilometrach wybrzeża.
Jeśli chodzi o położenie, to tak jak przed chwilą wspomniałem, Morro Jable jest najbardziej wysuniętym na południe kurortem Fuerteventury. Z tego powodu czas dojazdu do atrakcji północy wyspy, takich jak Park Wydm Corralejo, to ponad półtorej godziny. Aby dojechać do położonych w centralnej części wyspy miasteczek Ajuy czy Betancurii, musicie liczyć około godziny. Także lokalizacyjnie jest to dobre miejsce, jeśli chcecie skupić się raczej na atrakcjach południa wyspy. Przykładami takich atrakcji, które dzięki położeniu Morro Jable macie na wyciągnięcie ręki, jest plaża Sotavento oraz najwyższy szczyt wyspy Pico de la Zarza, o których opowiemy w dalszej części tego filmu. Baza noclegowa w Morro Jable jest dobrze rozwinięta i zróżnicowana. Znajdują się tu zarówno duże hotele sieciowe z widokiem na ocean, jak i mniejsze apartamenty czy pensjonaty w spokojniejszych częściach miejscowości. Większość obiektów położona jest wzdłuż wybrzeża, blisko plaży i promenady, co zapewnia łatwy dostęp do atrakcji i restauracji. W nowszej, wyżej położonej części Morro Jable można znaleźć tańsze opcje noclegowe oraz apartamenty z panoramicznym widokiem na ocean. W Morro Jable działa wiele supermarketów i sklepów wielobranżowych, które zaspokoją codzienne potrzeby turystów. Największe z nich to Hiperdino i Spar, oferujące szeroki wybór produktów spożywczych, świeżych warzyw, owoców, pieczywa oraz artykułów gospodarstwa domowego. Wzdłuż głównych ulic i promenady znajdują się również sklepy z kosmetykami, ubraniami i podstawowym sprzętem elektronicznym. Nie brakuje także butików z modą plażową i pamiątkami, choć ich oferta bywa wyraźnie ukierunkowana na turystów.
Zakupy w Morro Jable są wygodne i łatwo dostępne, niezależnie od miejsca zakwaterowania, o ile wybierzecie się na nie pieszo. Z miejscami parkingowymi jest niestety bardzo słabo. Ze względu na popularność kurortu znalezienie wolnego miejsca jest bardzo trudne. Czasem trzeba spędzić dużo czasu na kręceniu się w kółko wzdłuż kurortu, aby upolować właśnie zwalniające się miejsce. W Morro Jable można wybierać spośród wielu restauracji i barów serwujących kuchnię zarówno lokalną, jak i międzynarodową. W starszej części miejscowości, bliżej portu, można znaleźć bardziej lokalne knajpki z rybami i owocami morza. Z kolei przy głównej promenadzie i w najnowszej części miasta, Solana Matorral, dominują większe, bardziej turystyczne lokale, nierzadko z widokiem na ocean. W ofercie nie brakuje też kawiarni i lodziarni, idealnych na popołudniowy odpoczynek. Choć wybór jest szeroki, warto wcześniej sprawdzić opinie. Poziom kuchni bywa zróżnicowany.
Plaża jest bardzo szeroka, fajny piasek, <laughs> tylko bardzo tu wieje. Liczne parawany, które zasłaniają miejsca z leżakami, sugerują, że jest to częste zjawisko.
Plaże w Morro Jable należą do najbardziej imponujących na Fuerteventurze. Szerokie, piaszczyste i ciągnące się kilometrami wzdłuż południowego wybrzeża wyspy. Główna plaża, znana jako Playa del Matorral, położona jest przy latarni morskiej i ciągnie się przez cztery kilometry. Charakteryzuje się drobnym, jasnym piaskiem i łagodnym zejściem do oceanu, co czyni ją idealną dla rodzin z dziećmi. Plaża jest dobrze zagospodarowana. Znajdziemy tu leżaki, parasole, punkty gastronomiczne i wypożyczalnie sprzętu wodnego. Dużym atutem jest także promenada biegnąca równolegle do plaży, idealna na spacery o zachodzie słońca. A dalej, kilkanaście kilometrów na północ, znajduje się już słynna plaża Sotavento. W Morro Jable znajdziecie kilka atrakcji turystycznych. Pomiędzy plażą a miastem znajduje się Saladar de Jandia. To chroniony obszar podmokły przy plaży Playa del Matorral, zalewany okresowo przez wodę morską. Rośnie tu unikalna roślinność słonolubna, a teren jest ważnym siedliskiem dla ptaków wędrownych.
Rezerwat można podziwiać z wyznaczonych ścieżek wzdłuż plaży, ale wstęp na jego teren jest zabroniony ze względu na ochronę wrażliwego ekosystemu. Mieszkając w Morro Jable można również wybrać się na trekking na najwyższy szczyt wyspy, czyli Pico de la Zarza, mierzący osiemset siedem metrów nad poziomem morza. Szlak na górę rozpoczyna się właśnie w tym miasteczku. Szlak prowadzi przez półpustynne zbocza Parku Naturalnego Jandia. Na szczycie czeka punkt widokowy z przepiękną panoramą południowego wybrzeża i plaży Cofete. W pogodne dni można stąd dostrzec nawet Gran Canarie. To obowiązkowy punkt dla miłośników trekkingu i dzikiej przyrody. W okolicy Morro Jable znajdują się inne atrakcje, do których raczej trzeba już dojechać samochodem. Pierwszą z nich jest plaża Sotavento, która leży kilkanaście kilometrów na północ od Morro Jable. To ikona Fuerteventury. Długa na ponad dziewięć kilometrów plaża to jedno z najbardziej rozpoznawalnych miejsc na wyspie. Słynie ze złocistych piasków i niezwykłej laguny tworzącej się podczas przypływów. To raj dla kitesurferów i windsurferów. Regularnie odbywają się tu zawody Pucharu Świata. Rozległa przestrzeń sprawia, że nawet w sezonie nie czuć tu tłoku. Woda jest tu płytka, ciepła i krystalicznie czysta, idealna do spacerów i zabaw z dziećmi. To miejsce robi ogromne wrażenie, szczególnie z lotu ptaka. Również na półwyspie Jandia znajdziecie magiczną plażę Cofete. Dojazd jest wymagający, prowadzi tu szutrowa droga, którą z Morro Jable dojedziecie do plaży w około pięćdziesiąt pięć minut. Jednak dużo bardziej polecamy Wam drugą opcję, którą sami wybraliśmy. Jest to około dwugodzinny trekking przez góry, startujący właśnie z Morro Jable. Niestety początek szlaku znajduje się około sześć kilometrów od centrum miasteczka, więc pewnie i tak będziecie musieli dojechać do niego samochodem. Choć oczywiście i do niego da radę dojść z miasta pieszo. Dotarcie do plaży do łatwych nie należy, ale zdecydowanie warto. To jedna z najbardziej dzikich i spektakularnych plaż na wyspie. Ma aż dwanaście kilometrów długości i otoczona jest górami, co nadaje jej niezwykły, surowy charakter. Ze względu na silne prądy i fale, kąpiele są tu niebezpieczne. Cofete często trafia na listy najpiękniejszych plaż Europy.
Ogólnie wielkie hotele, dużo sklepów, e, dużo restauracji, taki typowy kurort. E, moim zdaniem nie oddaje duszy Wysp Kanaryjskich, więc raczej ja bym tutaj nie przyjechała. <laughs>
I to już wszystkie ciekawostki o kurorcie Morro Jable, jakie przygotowaliśmy dla Was w tym filmie. Jeśli pominęliśmy jakieś istotne dla Was informacje, piszcie w komentarzach, postaramy się odpowiedzieć. Jest to ostatni film z naszej serii o kurortach Fuerteventury. Zapraszamy do poprzednich filmów, gdzie możecie dokładniej poznać Corralejo, Caleta de Fuste czy Costa Calma. Mamy nadzieję, że ta seria pomoże Wam wybrać miejsce na Wasz wymarzony pobyt na wyspie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!